Ten program oglądasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/Sekielski. Zostań naszym patronem.
Witam Was wszystkich, to jest wysłuchanie. Bardzo szybko upływają te wakacje, nie wiem jak Wam, ale mi bardzo. A ja dziś już nie będę trzymał Was w napięciu. Witam serdecznie w studio profesora Arkadiusza Stempina.
Witaj, Arturze.
Bardzo Was oczywiście zapraszam serdecznie do lektury naszej książki Kryminalna historia Watykanu, ale też jest podcast na Empik Go, gdzie no, mówimy trochę o innych rzeczach też. Jak kogoś interesuje Watykan, no to może też nas posłuchać i pobyć z nami, tak jakby się przysiąść do rozmowy, bo to jest taka bardziej taka nasza rozmowa na Empik Go. Zapraszam serdecznie. A dzisiaj będziemy rozmawiali chyba o takim najbardziej spektakularnym, emblematycznym skandalu kościelnym, systemowym, który wiąże się z osobą Maciela Degollado. Mam na myśli Legionistów Chrystusa. O legionistach można by mówić, rozmawiać bez powodu, bo jest tyle historii na ich temat, na temat ich demonicznego założyciela, który się bardzo rozwinął. Ja zawsze mówię, że on miał podwójne życie, bo miał dwie żony, ale ktoś mi zwrócił uwagę, że miał potrójne życie, bo miał dwie żony i oprócz tego był formalnie celibatariuszem, tak to się ładnie chyba mówi, prawda?
Czyli miał żonę w Meksyku, w Madrycie, a w Watykanie był księdzem katolickim.
Czyli trzy życia miał, niesamowite, nie?
Potrójna osobowość, jakkolwiek w czasach analogowych.
Tak, tak. Taki trochę rock'n'rollowiec, bo też była kokaina, była morfina na pewno, z tego co wiem. Dużo partnerów dorosłych, ale już rock'n'rollowe i śmieszne nie jest to, że no, kilkadziesiąt osób pokrzywdzonych, zdaje się 60. W tym jego w ogóle zakonie chyba 27 czy tam około 30 kapłanów wskazanych jako predatorzy seksualni. No ale według ostatnich doniesień, bo nie rozmawiam tak bez powodu, można było ten pochód Maciela zatrzymać. No bo nie jest tajemnicą, że jesteśmy teraz w takim etapie, że papież zezwolił badać pontyfikat Piusa XII, czyli te 39, 50 chyba 8 rok, nie wiem, czy dobrze mówię.
Tak, tak. Te lata obejmuje pontyfikat Piusa XII.
Tak. Tak. Oczywiście wszyscy się rzucili na badanie tych akt dotyczących no właśnie stosunku do Żydów. O tym porozmawiamy sobie później w innym odcinku. Natomiast chciałbym dzisiaj porozmawiać na temat legionistów, bo zdaje się, że jakieś odnaleziono dokumenty, które pokazują, że no to był człowiek doskonale znany Watykanowi.
Doskonale znany, a to, że tak długo mógł uprawiać ten proceder potrójnej osobowości i krzywdzić ludzi, krzywdzić dzieci, to wskazuje nam na to, że takie przestępstwa mogły się odbywać na łonie Kościoła katolickiego lub pod parasolem Kościoła katolickiego dzięki nietransparentności tej instytucji.
Mhm. Ja mam takie wrażenie w ogóle Tak.
Czyli on obcinał kupony od nietransparentności tej instytucji, korzystał na jej nimbie, wiarygodności, prestiżu. No ale to się skończyło w momencie, kiedy załamał się i kod kulturowy, który umożliwiał Kościołowi katolickiemu realizowanie swojej misji nietransparentnie. No i zmieniło się, powstało dziennikarstwo śledcze, no i przede wszystkim powstał nowy kod kulturowy krytyczny wobec Kościoła katolickiego, a zwłaszcza tej jego inkwizytorskiego charakteru.
No i jeszcze jeden chyba element, o którym głośno już możemy sobie chyba powiedzieć, no nie było już Dziwisza Jana Pawła II.
Tak, no bo ten Kościół w wymiarze powszechnym, światowym, no, dyskontował także i to, że był długo na tronie Piotrowym, 27 lat, papież polski, który no, w tej chwili im więcej czasu upływa od końca jego pontyfikatu, no to jawi się jako rzeczywiście konserwatysta na tronie, będący no,
Patronem.
mecenasem, patronem, w każdym razie
<laughs> Predatorów seksualnych.
na pewno Macieja Degollado i jego wizji katolicyzmu, takiej krucjatowej wizji katolicyzmu.
No tak, ale chciałbym wrócić jeszcze do tego wątku systemowego, który mnie zaciekawił, o którym mówiłeś, bo powiedziałeś, że nastał jak gdyby tego koniec. Czy nastał, czy nie? No rzeczywiście jest na pewno zmiana jakiejś narracji, bo Franciszek rzeczywiście mówi, że klerykalizm był jak gdyby tym rakiem, tą praprzyczyną, która pozwalała uzasadniać jak gdyby ochronę wizerunku kosztem po prostu pokrzywdzonych, czyli molestowanych dzieci, ofiar i tak dalej, prawda?
Czyli klerykalizm, czyli ta subkultura duchownych, która na piedestale, na pierwszym planie stawiała ochronę interesów dobrego imienia wizerunku Kościoła.
Ale też zastanówmy się jeszcze szerzej nad tym, bo tu nie tylko o to chodziło, bo no byli jacyś ludzie, którzy jednak byli w sposób szczególnie objęci tym protektoratem, mam takie wrażenie, no bo to były postacie, które ściągały dla Kościoła dużo środków finansowych. No bo jeżeli sobie przyjrzymy tym pewnym modelowym postaciom na tym rynku polskim, tak, rynku, przepraszam za to słowo, w Kościele polskim, myślę sobie tutaj na przykład o Andrzeju Dymerze, tak, to była taka kura złosząca złote jajo dla archidiecezji szczecińsko-kamieńskiej. No człowiek, który za jakieś grosze zdobywał tereny dla tej archidiecezji pod szpitale, pod szkoły, no Kościół robił na tym dobre biznesy, tak. I proces jego w zasadzie trwał, ten kanoniczny, do samego końca, przez kilkanaście lat. To jest kompletny skandal. Arcybiskup Głódź prowadził to postępowanie w Gdańsku, pokrzywdzeni byli ze Szczecina, przedłużał ten proces, upokarzani byli ci pokrzywdzeni, to jest jeden taki przykład. Taką postacią, która nie ponosiła konsekwencji za te nadużycia, z całą pewnością był ksiądz Makulski, kustosz Lichenia, człowiek, który ściągał no, miliony dla Lichenia, który zbudował jedną z największych bazylik w Europie chyba.
I uwiecznił się na pomniku z Janem Pawłem II.
No, zaraz po premierze filmu Tylko nie mów nikomu, ten pomnik najpierw zasłonięto, później zdemontowano, ale to był człowiek, który po prostu, z tego co mi powiedziano, z tego co mi opowiadano, no w zasadzie cała rodzina się tam obłowiła przy zbieraniu jakichś środków. No jego kochankowie, był osobą homoseksualną, kupili sobie jakieś, on im kupował samochody, urządzał ich i tak dalej. To jest też kazus księdza Jankowskiego, który no w takim szczytowym momencie, no piszą o tym Aksamit Głuchowski w tej jego biografii, pourządzał tych wszystkich swoich kochanków, więc ten model osoby takiej omnipotentnej, jeśli chodzi o finanse, który ma swoją drugą stronę, to jest w ogóle ciekawe, na ile to jest jakaś taka kompensacja, że tutaj jestem sprawnym, jak gdyby takim żołnierzem Kościoła, zbieram dla niego środki, a z drugiej strony mam ciemną stronę, no to jest znany, no nie tylko właśnie okazuje się w Polsce, chyba Maciel jest taką ikoniczną postacią, bo mówi się, że to nie legioniści Chrystusa, tylko miliarderzy Chrystusa.
Tak, Degollado operował w tej geopolityce Kościoła, więc jeżeli te nazwiska tych duchownych, które wymieniłeś, byliby no, na tym polskim parkiecie, poligonie jakimiś pułkownikami, to Degollado był marszałkiem.
Tak.
Wspomniałeś na samym początku naszej rozmowy, że za pontyfikatu Piusa XII, czyli w tych latach 50., pojawiły się pierwsze przecieki, informacje o nieprawidłowościach, nadużyciach osobistych Macieja Degollado i legionistów, ponieważ on już w tym okresie molestował kleryków. Nikt do tej pory nie Z tych, którzy zajmowali się osobą Degollado, nie wysnuł wniosku, czy przypadkiem sama idea tego zakonu, tej formacji militarnej, no, w nawiązaniu do osoby Ignacego Loyoli i tych rycerzy Chrystusa, legioniści Chrystusa, to już jest bieżność semantyczna nazwy, czy oni nie byli właśnie Degollado pierwotnie potrzebni jako to mięso seksualne, do którego miał dostęp do tych kleryków, których ponieważ on ich konsumował.
Tak. To samiec alfa, tak.
Na tym polegała tragedia, że w tym mateczniku meksykańskim, w którym powstały pierwsze domy legionistów, no on, Maciej Degollado, konsumował swoich kleryków.
No tak. No tak, to było powiązane też z specjalnym ślubem jakiegoś takiego posłuszeństwa i tajemnicy.
I posłuszeństwa i tajemnicy.
To jest taki ślub,
Składano tak przyrzeczenie, przysięgę, że nie ujawni się tych niedyskrecji, które i tych wydarzeń, które mają miejsce pod dachem zgromadzenia.
strasznie perwersyjne to jest, nie? To przebiegłe, tak, tak, bo przypomnijmy sobie, on uzasadniał w ogóle te swoje jakieś, mówił, że miał bóle jąder, że potrzebuje jakichś specjalnych masaży.
Przebiegłe.
Bardzo tak no bezwstydnie to tłumaczył.
Bo wyjaśnijmy to, że ci młodzi ludzie, czyli 18, 19, 20-latkowie, którzy, albo nawet młodsi, trafiali do tego domu zakonnego Legionistów Chrystusa, czyli takiej jakby równoległej, paralelnej formacji kleryków, równorzędnie do seminariów duchownych, tam najpierw w Meksyku, potem na kontynencie południowoamerykańskim, w Hiszpanii, Portugalii, no to były osoby pochodzące no, z niewykształconych rodzin, biednych osób, dla których kariera duchowna była takim awansem społecznym.
Mhm. Mhm.
No i ci ludzie, których nocą właśnie Degollado wabił do swojej sypialni i którzy byli przez niego no, psychicznie przymuszani do czynności seksualnych, homoseksualnych, byli faszerowani bajeczką o dyspensie, którą Degollado przyznał właśnie papież Pius XII, ponieważ on, Degollado, miałby cierpieć na chorobę, która objawia się bólem jąder.
A uzyskał. Tak, i
I tę bajkę, no tę bajkę wtłaczał w neuroprzekaźniki tych biednych dwudziestolatków.
to jest niesamowita psychomanipulacja taka, no tak.
Oszukiwał ich, po prostu oszukiwał ich, nadużywał i instytucji, i całej tej aksjologii religijnej i robił z tych ludzi baranów.
No, to przypomina mi się sprawa księdza M., dominikanina, który twierdził z kolei, że stosunek z nim ma jakiś charakter taki ozdrowieńczy, tak? I też wykorzystywał, no nie wiem czy naiwność, tylko taką po prostu prostolinijność i taką krzywdę ludzi, którzy do niego lgnęli. To jest szczególnie jakieś takie perwersyjne, ale z drugiej strony zobacz, jak to działa, Arku, że no właśnie ten skorumpowany system jest taką istotą i takim trochę DNA Kościoła. No bo gdyby z kolei nie tacy ludzie jak Maciel, którzy zapewniali też wpływy finansowe olbrzymie, ale też polityczne, tak? Bo ten zakon był sponsorowany przez jakieś koronowane głowy, uznawany przez na hojnych darczyńców, powiązany bardzo mocno z tą prawicą, która zwalczała teologię wyzwolenia, która była taką jak gdyby obsesją Jana Pawła II. No i okazało się, że możni tego świata, przede wszystkim tego kościoła, tak? Jan XXIII, przecież Paweł VI potem, okazali się bezradni wobec tego paliwa, które potrafił po prostu zalać ten Watykan po sam korek Maciel, wpływami politycznymi, bo to myślę, że to też jest znaczne, ale też środkami finansowymi.
Z tego, co wiemy o osobowościach psychopatycznych, a Maciej Degollado był osobowością psychopatyczną, takie osobowości mogą mieć charyzmę, mogą mieć możliwość oczarowania otoczenia. Wiemy to na przykład z wywiadów, którzy anonimowo byli prezentowani w odsłonach wielu psychoterapeutów, a którzy rozmawiali na przykład z szefami dużych korporacji, również często osobowościami psychopatycznymi.
Mhm.
Więc ten Maciej Degollado potrafił charyzmą, swoim wdziękiem i swoją perswazją oczarować zwłaszcza wdowy na kontynencie południowoamerykańskim, które sponsorowały ten zakon Legionistów Chrystusa.
Tak.
I dzięki temu miał Maciej Degollado, dysponował dużymi sumami pieniędzy, którymi jakby opłacał się w Watykanie. Czy opłacał tamtych ludzi za to, że milczeli, nie wygrzebywali mu tych właśnie deliktów, o których mówiliśmy na samym początku, czyli tego dossier sporządzonego za czasów Piusa XII, bo później, tak jak mówisz, i za pontyfikatu Jana XXIII, on był krótki, ale zwłaszcza Pawła VI, no i potem Jana Pawła II, to osoba, prawa ręka Jana Pawła II, czyli kardynał Angelo Sodano, który wcześniej był nuncjuszem w Chile i tam poznał Osobiście Macieja Degollado, był mu wdzięczny właśnie za to, że formuje pod tymi dachami Legionu Chrystusa formacyjnie duże zastępy młodych duchownych, karnych janczarów, takich współczesnych rycerzy Ignacego Loyoli, którzy reprezentowali ten fundamentalny typ katolicyzmu, wrogi lub przeciwstawny do tych, którzy ulegali no, teologii wyzwolenia.
Mhm. Chile. No tak, o wpływie finansów na to, jak funkcjonuje Watykan, piszemy oczywiście w książce, piszemy o przekupionych beatyfikacjach, o defraudacjach w Banku Watykańskim, o tym przemieszaniu środków mafijnych z narkotyków, z jakimi środkami Świętopietrza, dzięki dziennikarzom, tak, Nuzzi przede wszystkim, Filipardi, tak, to są te nazwiska, które to ujawniają. Sprawę dotyczącą Maciela i dokumentów, które odnaleziono w archiwach watykańskich, zdaje się Ce Soir jako pierwsze opublikowało kilka dni temu. To był koniec lipca. Mi się przypomina taki moment, kiedy i taki obrazek, który my widzimy, on jest często tak eksponowany, jest 2004, a może już 2005 rok. Jan Paweł II jest już bardzo mocno schorowany. W zasadzie źle się z nim dzieje. Jest taki moment, kiedy on tak się przytula serdecznie z Macielem. Wcześniej nazywa go przyjacielem młodzieży, nauczycielem młodzieży, autorytetem jakimś, a przecież wiemy już na pewno, że od lat 90. No były bardzo wyraźne wskazania i dane, którymi dysponował też Ratzinger dotyczące tych nadużyć. Jest anegdota opowiedziana przez papieża Franciszka o tym, że Wojtyła kazał mu odnieść do szafy te dokumenty.
I mamy bardzo wiarygodne, oprócz tej wypowiedzi Franciszka, mamy bardzo wiarygodne zeznanie sekretarza papieża Benedykta XVI, arcybiskupa Gänsweina, kiedy Benedykt nie był jeszcze papieżem, czyli Ratzinger nie był papieżem, tylko był prefektem Kongregacji Nauki Wiary.
Szefem Kongregacji Nauki Wiary.
I w 1998 roku, czyli to jest jeszcze grubo przed tym momentem, o którym ty mówiłeś przed chwilą, czyli tego już niedowładu Jana Pawła II, kiedy po 2003 roku praktycznie oddał on ster rządów w Watykanie kardynałowi Sodano, kardynałowi Re i po części arcybiskupowi Dziwiszowi, to mamy zeznanie właśnie arcybiskupa Gänsweina, który
Mhm.
zrelacjonował wizytę biskupa meksykańskiego Talavery.
No właśnie, opowiedzmy o tym, bo to jest ciekawe.
Ten biskup Talavera monitował u arcybiskupa Gänsweina, czyli wtedy sekretarza kardynała Ratzingera, i deklinował właściwie te delikty i przestępstwa Macieja Degollado. Na to odpowiedział mu arcybiskup Gänswein, że gdyby jego pryncypał, czyli kardynał Ratzinger, numer 3 w Watykanie po Sodano i po papieżu, gdyby w tej chwili Ratzinger poszedł z tymi informacjami do papieża, papież jego, Ratzingera, numer 3 w Watykanie, wyrzuciłby, ponieważ nie dałby wiary słowom kardynała Ratzingera. I to pokazuje tę okoliczność, właściwie taki dysonans poznawczy u Jana Pawła II, który był tak przeświadczony co do świętości Macieja Degollado, że wdzięczny mu właśnie za, w przypadku Jana Pawła II to na pewno nie pieniądze, nie te koperty były przesądzające, tylko formatowanie jakby całego świata wokół tej zbawczej misji Kościoła i uratowania go przed cywilizacją śmierci, co zapewniał mu Maciej Degollado i legioniści Chrystusa. Był Jan Paweł II tak głęboko przeświadczony, że wypełnia wolę Bożą, ratując świat przed tą cywilizacją śmierci.
Ale to jest nieprawdopodobny dysonans poznawczy, bo to rzeczywiście jakby wejść trochę na Jana Pawła II była taka jego obsesja.
I
Z jednej strony taka sterylność seksualna, związana najprawdopodobniej z jakimś takim wyparciem, bo to był człowiek, który obsesyjnie się tą seksualnością zajmował. Te kobiety Jana Pawła II to osoby, dla których atrybut seksualności, przyjemności był źródłem grzechu. To jego fascynacja tą Kuskówną, która została świętą, jako taka osoba, która broniła swojej cnoty, nieprzejednanie. To Faustyna, która mówiła też o tym całkowitym poświęceniu się Bogu w całości i wyzuciu się wszelkich innych przyjemności tego świata. Wreszcie Teresa, osoba, która w tym cierpieniu znajdowała afirmację, no Wanda Półtawska, której teologię ciała Stanisław Obirek nazywa teologią patologiczną. Nie jest to złośliwość, bo wystarczy posłuchać było pani profesor na jej wykładach to, o czym mówiła, ale ja zawsze mam taki problem, no bo z jednej strony właśnie taka fiksacja na punkcie seksualności, a z drugiej strony rozbujana perwersja wokół tego ścisłego kręgu Jana Pawła II, no bo przecież, no powiedzmy to, no to no Marcinkus, osoba jak każdy przyboczny Jana Pawła II, członek Opus Dei, osoba homoseksualna, tak, to mu nie przeszkadzało. Szef kongregacji do spraw rodziny, mam tutaj na myśli Trujillo, no człowiek, który, ja już to często powtarzam, no sadysta jakiś, który mówi się, że zmarł w ogóle na AIDS, w jakichś męczarniach, ale do końca walczył obsesyjnie z
kardynał Trujillo.
z prezerwatywami. I no jest pytanie, że co, no to ten papież był otoczony taką bandą zepsutych ludzi i taki Ratzinger nie był człowiekiem dla niego wiarygodnym, wiarygodni byli inni. No wiesz, tak, ja cię przepraszam, że cię prowokuję tym pytaniem, ale rzeczywiście to może budzić taki sprzeciw, jak o tym tak sobie mówimy. No można tu uzasadnić, że papież nie, no nie pieniądze, nie, no miał po prostu taki konserwatywny pogląd, nie, ale no nazwijmy to, może to było chore, to do czego to doprowadziło, nie? Doprowadziło do tego pedofilskiego karnawału w czasie jego pontyfikatu.
Niczym nie zaprzeczam tego, co powiedziałaś. Wskażę tylko jeszcze na jeden element, mianowicie Ratzinger na początku też w to nie wierzył. On w 1994 roku otrzymał list właśnie od tych pokrzywdzonych zakonników, legionistów Chrystusa i zbył ich.
Zakonników. No,
Zbył ich, nie dał wiary. Nie jest to tłumaczeniem absolutnie Watykanu. Jakkolwiek równolegle trzeba podkreślić, że psychopatyczność tej osobowości Macieja Degollado osiągnęła rzeczywiście perfekcję i absolutne szczyty. I owinął sobie wokół palca kolejnych papieży, może nie papieży, ale te kolejne administracje watykańskie, które tworzyły się wokół kolejnych papieży. Kardynał Sodano już nam nie powie nic. Kardynał Dziwisz żyje, również nie powie nic, bo gdyby rzeczywiście ksiądz Dziwisz chciał być z nami szczery i powiedzieć, jak to było naprawdę, zbyt dużo brudu wylałoby się tym strumieniem watykańskim.
no tak.
Zresztą kardynał Re, Giovanni Battista Re, ten trzeci z tego triumviratu, który w tej końcówce pontyfikatu Jana Pawła II właściwie rządził w Watykanie, powiedział już, że nie powie ani słowa wobec Marcina Gutowskiego, który kilka lat temu próbował do niego dotrzeć i nawet miał pierwotnie zgodę na rozmowę.
Próbował do niego dotrzeć. No a kardynał Sodano był jednak na tyle przyzwoity, że nie zeznawał w procesie beatyfikacyjnym Jana Pawła II, no co jest samo w sobie bardzo wymowne. Serdecznie, Arku, ci dziękuję. Rozmawialiśmy dzisiaj o Legionistach Chrystusa. Polecam wam podcast na Empik Go, Kryminalna historia Kościoła, nasze podcasty. Prosimy was o wsparcie dla naszego kanału. No, żyjemy z waszych darowizn i staramy się robić to, co robimy, jak najlepiej. Dziękujemy wam też za takie przejawy sympatii, które spotykają nas.
i naszych autorów i współautorów i współprowadzących. Bardzo Wam za to dziękujemy, dla Was to robimy. Zachęcam Was, jeśli chcecie się dowiedzieć, jak to się robi w Polsce, do plebanii. W Polsce księża też mają pomysły, chodzą na masaże, mają chłopaków swoich, mówią, że to są ich tacy kuzyni młodsi, no ale też sobie radzą w życiu dość dobrze. Poczytajcie, plebania już też jest w Empikach. Zapraszam Was do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień.
Ten program oglądałeś dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/Sekielski. Zostań naszym patronem.